Zapowiedź HUTAN PANTAI oraz wywiad z HORIA SERBAN. Witamy w HUTAN PANTAI, gdzie harmonia wschodnioazjatyckiej wsi spotyka się z witalnością nowoczesnych miast. Symbiotyczna relacja, jak nazywa to współproducent i artysta techniczny HORIA SERBAN. Dowiedz się więcej w naszym wywiadzie, w którym wyjaśnia, co on i jego zespół artystów środowiskowych wyobrażali sobie podczas tworzenia mapy. Horia, opowiedz nam trochę o sobie i swoim stanowisku. Jestem producentem współpracującym w dziale ochrony środowiska w Giants Software i pracuję również jako artysta techniczny. Pracuję w branży gier od około dwudziestu lat, a przez ostatnie osiem miałem przyjemność pracować w Giants. Moja przygoda tutaj zaczęła się od Farming Simulator siedemnaście w dwa tysiące szesnastym roku i od razu poczułem więź z unikalnymi aspektami gry. Zanim dołączyłem, pracowałem nad różnymi tytułami, takimi jak Call of Duty, Ghosts, Dead Rising trzy i Test Drive Unlimited dwa, głównie w ramach outsourcingu. Ale to dzięki Farming Simulator odkryłem nową pasję. Ta gra jest dla mnie wyjątkowa, a bycie częścią jej rozwoju i ewolucji było naprawdę ekscytujące. Obserwowanie, jak fantastycznie rozwija się na przestrzeni lat i świadomość, że odegrałem rolę w tej podróży, przynosi mi mnóstwo szczęścia i dumy. Jestem podekscytowany, że mogę pomóc ożywić ten świat dla naszych graczy, sezon po sezonie. Jaką atmosferę chciałeś uzyskać? Za pomocą mapy HUTAN PANTAI chcieliśmy stworzyć autentyczną atmosferę Azji Wschodniej, która ucieleśnia harmonię między krajobrazami wiejskimi a tętniącymi życiem, nowoczesnymi miastami typowymi dla tego regionu. Ta symbiotyczna relacja, gdzie tętniące życiem miasta są podtrzymywane przez ciężką pracę i poświęcenie obszarów wiejskich, jest kluczowa dla wizji mapy. Kontrast i połączenie między tymi dwoma obszarami były dla nas niezbędnymi elementami do uchwycenia. Chcieliśmy również zintegrować specyficzne elementy charakterystyczne dla regionu, pokazując, jak modernizacja miast ułatwiła przepływ towarów. Poprzez takie elementy jak podniesione autostrady i podwieszone mosty kolejowe łączymy pola z ośrodkami miejskimi, tworząc płynny przepływ, który odzwierciedla rzeczywistą infrastrukturę. Naszym celem było zaprezentowanie świata, który wydaje się zarówno znajomy, jak i bogaty dzięki unikalnej mieszance kulturowej Azji Wschodniej. Ponadto priorytetem było zachowanie dziedzictwa i kultury regionu poprzez zaprojektowanie tradycyjnej wioski i obszaru świątynnego, oba w stylach architektonicznych, które są używane od setek lat. Elementy te oddają hołd historycznemu i kulturowemu bogactwu tego obszaru, zapewniając autentyczność i poczucie dziedzictwa.
Skąd inspiracja? Inspiracje czerpaliśmy z różnych źródeł, z których każde pomagało kształtować inny aspekt mapy Hutan Pantai. W przypadku tradycyjnego obszaru wioski czerpaliśmy obficie z filmów Studio Ghibli, zwłaszcza From Up on Poppy Hill, jednego z moich ulubionych filmów animowanych. Sztuka Ghibli uchwyca duszę tych małych, ponadczasowych wiosek, a to właśnie chcieliśmy uzyskać dla tego obszaru. W przypadku uprzemysłowionego obszaru miejskiego przyjrzeliśmy się tętniącym życiem, rozświetlonym neonami ulicom tętniących życiem miast, takich jak Seul i Tokio. Te żywe, rozświetlone sceny wnoszą energię, która odzwierciedla szybkie tempo współczesnego życia, coś, co chcieliśmy odtworzyć w naszych przestrzeniach miejskich za pomocą jasnych świateł i dynamicznych struktur. Inspiracja dla obszaru świątyni pochodziła z wielu źródeł, w tym z kilku K-dramatów i zbliżeń wizualnych, które pięknie ukazują skomplikowaną architekturę tych struktur. Czerpiąc z tych szczegółowych przedstawień, byliśmy w stanie stworzyć przestrzeń, która wydaje się autentyczna i szanuje dziedzictwo kulturowe, które reprezentuje. W przypadku obszarów rolniczych zbadaliśmy zarówno tradycyjne, jak i nowoczesne praktyki rolnicze charakterystyczne dla Azji Wschodniej. Chcieliśmy mieszanki, która ukazywałaby korzenie życia rolniczego wraz z jego ewoluującymi praktykami, tworząc doświadczenie, które honoruje przeszłość, a jednocześnie obejmuje przyszłość. Czerpanie z tak szerokiej gamy źródeł pozwoliło nam ożywić zróżnicowany i wciągający świat, wypełniony elementami, które wydają się prawdziwe dla istoty Azji Wschodniej. Kiedy zaczynasz pracę nad nową mapą, jak się do tego zabierasz? Każda nowa mapa zaczyna się od szeroko zakrojonych badań skupionych na konkretnym obszarze lub motywie, który chcemy odtworzyć. Zagłębiamy się w kulturę i unikalne cechy danego regionu, aby zapewnić naszym graczom najbardziej autentyczne doświadczenie. Nasze podejście obejmuje podział zadań w dziale środowiska, aby upewnić się, że zbierzemy jak najwięcej istotnych informacji. Niektórzy członkowie naszego zespołu skupiają się na badaniu lokalnej architektury, podczas gdy inni koncentrują się na zrozumieniu roślinności, praktyk rolniczych i elementów specyficznych dla społeczności, które musimy uchwycić. Zwracamy również szczególną uwagę na szczegóły, których powinniśmy unikać, aby zapewnić, że mapa jest pełna szacunku i przyjemna dla naszej społeczności. Po zakończeniu fazy badawczej przechodzimy do etapu prototypowania lub przedprodukcji. Tutaj eksperymentujemy, stosując metodę Grey Boxing, tworząc podstawowe modele trójwymiarowe w celu ustalenia układu mapy. Ten etap pozwala nam testować i dostosowywać pozycjonowanie kluczowych elementów, takich jak budynki produkcyjne i punkty orientacyjne. To ekscytujący proces przekształcania badań w namacalne środowisko, który pomaga nam stworzyć solidne podstawy dla ostatecznej mapy.
Jak podeszliście do projektowania środowiska i krajobrazu? Nasze podejście do projektu środowiskowego Hutan Pantai zaczęło się od jasnej wizji skupionej na symetrii i równowadze. Ta mapa wyróżnia się na tle innych, podkreślając wyjątkowy kontrast między tradycją a modernizacją, powtarzający się motyw w krajobrazach regionu. Skoncentrowaliśmy obszar przemysłowy w pobliżu miasta, gdzie port służy jako punkt końcowy procesu rolniczego, symbolizując eksport towarów poza granice mapy. Chociaż jest to tylko metafora, a nie cecha rozgrywki, wzmacnia ona przepływ i cel cyklu życia rolniczego. Naszym celem było uchwycenie esencji Azji Wschodniej tak dokładnie jak to możliwe, łącząc urok wsi z dynamiką postępu przemysłowego. Przepływ procesów rolniczych na tej mapie przebiega z południowego zachodu na północny wschód, prowadząc graczy przez tę podróż produkcji i transportu. Chodzi o równowagę, utrzymanie równowagi między dziedzictwem a technologią, starym i nowym. Ta równowaga nie dotyczy tylko układu fizycznego, ale także charakteru mapy, tworząc doświadczenie, które wydaje się wierne kulturowym i geograficznym realiom Azji Wschodniej. Jakie wyzwania napotkałeś przy tworzeniu mapy? Tworzenie mapy Hutan Pantai wiązało się z własnym zestawem wyzwań, szczególnie ze złożonością miasta. To było poza wszystkim, co robiliśmy wcześniej, więc musieliśmy ostrożnie zrównoważyć autentyczność z wydajnością. Chcieliśmy, aby miasto wydawało się prawdziwe i dynamiczne, nie zajmując zbyt wiele powierzchni mapy ani nie wpływając na wydajność na konsolach i komputerach. Osiągnięcie tej równowagi było znaczącym wyzwaniem technicznym i kreatywnym. Kolejnym poważnym wyzwaniem było zaprojektowanie infrastruktury łączącej miasto z obszarami wiejskimi. Budowa autostrady, która płynnie łączy główne miasto z resztą mapy, wymagała skrupulatnego planowania, a dodanie tuneli do trasy wprowadziło kolejną warstwę złożoności. Zapewnienie, że ta infrastruktura jest zarówno funkcjonalna, jak i wizualnie zintegrowana z krajobrazem, było prawdziwym testem naszych umiejętności projektowych i inżynieryjnych. Z których aspektów jesteś najbardziej dumny? Jaka jest twoja ulubiona część mapy? Jestem dumny z każdej części tej mapy i tego, co osiągnęliśmy z Hutan Pantai, przesuwając granice trochę dalej. Ale najbardziej dumny jestem z niesamowitej pracy naszego zespołu do spraw środowiska. Ich talent i poświęcenie naprawdę ożywiły tę wizję. Nasz artysta techniczny Evgen odegrał ogromną rolę w technicznych przełomach, których potrzebowaliśmy. Kevin, który ma niesamowite oko do szczegółów, skrupulatnie dopracował każdy element z cierpliwością i precyzją, które wydobyły to, co najlepsze w każdym fragmencie mapy.
Nasz zespół do spraw roślinności Vanessa i Kenan stworzył bogate, wciągające życie roślinne, które dodaje tak wiele głębi. Gabriel poświęcił niezliczone godziny na ożywienie rozświetlonego neonami krajobrazu miejskiego, sprawiając, że pulsuje energią. A Anton, który miał cierpliwość i poświęcenie, aby podnieść każdy element, zawsze naciskał, aby wszystko było odrobinę lepsze. To praca zespołowa w każdym calu, a widok, jak każdy z ich wkładów tworzy całość na tej mapie, jest tym, z czego jestem najbardziej dumny. To już wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejne materiały. Chcesz wiedzieć więcej o Farming Simulator dwadzieścia pięć? Zakładam, że tak. Składając zamówienie w przedsprzedaży na Farming Simulator dwadzieścia pięć, wszystkie wersje, otrzymasz pakiet MacDon z pięcioma najciekawszymi maszynami. Serdecznie zapraszam do zakupu. Wszystkie linki w opisie pod filmem.